Po poprzednim materiale już każdy praktycznie pisał, że stary sposób nie działa, więc tutaj na wasze życzenie pojawia się nowy filmik. Instalacja, jak i użytkowanie tego programu są naprawdę banalnie proste. Najpierw musimy otworzyć przeglądarkę oraz wpisać lub wkleić link, który oczywiście podałem Wam w opisie. Następnie pobieramy naszą paczkę zip z programem, który umożliwi nam obsługiwanie pada w grach. Gdy już nam się pobierze, wtedy wystarczy tylko rozpakować paczkę i folder, który w niej mamy, wystarczy wkleić na pulpit albo do dowolnej lokalizacji, której chcecie. Teraz przechodzimy do ustawień. W nich wybieramy zakładkę Bluetooth oraz zaczynamy wyszukiwać naszego pada. Żeby pad został wykryty przez komputer, musimy przytrzymać przycisk P S oraz Share. Jak widzicie, po nowych aktualizacjach Windowsa już mnie nie prosi o podanie pinu, ale na starszych wersjach może Was o to poprosić. Wtedy pin to jest zero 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 albo po prostu jeden dwa trzy cztery. Tym komunikatem się nie przejmujcie. Program nie jest szkodliwy, używam go na co dzień. Lokalizację plików wybieramy, żeby zachowało nam w folderze, w którym mamy sam nasz program. Teraz zaznaczamy Hide D S cztery Windows. Umożliwi nam to w bardzo łatwy sposób wykrywanie pada przez gry, które domyślnie potrzebują pada od Xboxa. I tak przebiegła instalacja programu. Jest to naprawdę bardzo łatwe. Teraz jeszcze na wszelki wypadek sprawdzimy, czy nie przestawiło nam urządzenia audio, bo przy starszych wersjach programu było to możliwe. Jak widzicie, zostało domyślne urządzenie. Tak jak mówiłem, instalacja jest bajecznie prosta, a używanie programu nie wymaga od nas jeszcze większego nakładu pracy. Jeśli nie macie Bluetootha w komputerze, wystarczy kupić taki mały nadajnik, na przykład od Asusa, który kosztuje około czterdzieści złotych. Wystarczy, żeby miał Bluetootha cztery kropka jeden. Tak samo, pada można podpiąć po kablu, wtedy po prostu pomijamy fragment z użytkowaniem przez Bluetootha, nie musimy go wyszukiwać w ustawieniach. Aby przywrócić działanie pada na konsoli, teraz wystarczy tylko podłączyć go kablem oraz przytrzymać przycisk P S, aby z powrotem nam się sparował. Wielkie dzięki za oglądanie, nie zapomnijcie zostawić suba, lajka oraz pozostawcie coś po sobie w sekcji komentarzy.